Pozwolę sobie po prostu przywitać Pawła Grabowskiego z pewnego powodu, bez ksywy, dlatego że mam na podstawie wszystkiego, co robiłeś muzycznie w życiu, pewne podejrzenie, że jesteś przykładem kogoś, kto zajął się tym gatunkiem muzycznym, którym się zajął trochę z uwagi na kalendarz. Gdybyś się urodził trochę wcześniej albo trochę później, to by też była muzyka, ale może niekoniecznie ta, prawda? Bo to chyba wynikało z momentu, w którym się zająłeś, choć tu miałem pewien problem, bo pewne dane wskazywały, że zadebiutowałeś w wieku 6 lat, co jest <laughs> tak?
To prawda.
Do potwierdzenia.
Ja obchodzę w tej chwili 30-lecie, tak.
30-lecie, okrągłe, właśnie, tak mi wyszło i <laughs> trochę się zdziwiłem.
No, to prawda.
To opowiedz o tym sześcioletnim debiucie.
To był debiut na deskach Teatru Wielkiego w Łodzi. Ja przez lata statystowałem w Teatrze Wielkim, także od dziecka miałem kontakt ze sceną, a potem bardzo naturalnie przeszło to w fazę występowania i tworzenia muzyki. Z tym timingiem, jak chodzi o robienie muzyki, to rzeczywiście coś w tym jest. Ja wychowywałem się, jak to w Polsce, dużo na muzyce rockowej, też na elektronice typu Vangelis, takich rzeczach, które wtedy były popularne w Polsce. I to, że pojawił się rap nagle, Yo MTV Raps i że mogłem oglądać ten program i nasiąkać tym wszystkim, mnie muzycznie zafascynował minimalizm tej formy.
Tak, bo to jeszcze nie był hip-hop, to był rap wtedy. Tak.
Że czasami w czterech taktach masz całą magię ukrytą, że dopiero jak mantrę, jak gdzieś w pewnym momencie dochodzisz do tego, do tej magii.
A miałeś 13, 14, jak dobrze liczę lat, wtedy 15, powiedzmy coś takiego, około 15 lat.
No około 15 lat, tak, 13, między 13 a 15, no.
A to jest chyba też wiek, w którym ta forma, o której mówisz, łatwiej trafia.
No zdecydowanie, to była forma mówiąca do nas. Tak, była pełna, soczysta, nie była obciążona niczym. To było dla nas bardzo czyste, świeże też, więc stąd może też tak prosto i łatwo i mocno nas ujęła w tych czasach. No.
Dziś jako weteran i klasyk gatunku pewnie się zgodzisz ze mną, że teraz dopiero widzimy, że tak naprawdę to była ostatnia nowa muzyka. Od tego czasu nic się nie zdarzyło.
Niewiele się zdarzyło rzeczy, które by tak mocno wpłynęły na muzykę, na popkulturę, na kulturę ogólnie, bo ten wpływ jest silny do tej pory. Ja swego czasu nawet miałem okazję poprowadzić wykład dotyczący wpływu hip-hopu na popkulturę. I jak zacząłem szukać materiałów do tego wykładu, okazało się, że tych przejawów hip-hopu w popkulturze, czy to był singiel Madonny oparty na utworze Main Source i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tego wpływu było tak dużo przez lata i to się ciągle utrzymuje. Jak mówisz, takiego nowego czegoś, co by się pojawiło i było zupełnie świeże, nieosadzone, tak jak czasami, no teraz szczególnie wracamy trochę lat do 80., 90. w muzyce, to się teraz wracamy cyklicznie, no jak zawsze w muzyce mamy cykl. Rap był zupełnie czymś świeżym.
Słuchaj, jesteś człowiekiem obdarzonym muzycznym ADHD generalnie, flirtującym prawie ze wszystkim. Stąd moja teoria, że ten rap wtedy to była bardziej kalendarzowa historia. Powiedz, w jakim jesteś w tej chwili momencie?
Bo ja oczywiście najbardziej będę zawsze chyba jednak Funkadelic pamiętać z rzeczy, które robiłeś, ale
Aha. W tej chwili jestem w pięknym momencie, bo wykrystalizował się mój skład live, z którym gramy materiał z albumu, który wyszedł w zeszłym roku. To jest mój drugi solowy album, ale po wielu latach takiej hibernacji trochę muzycznej, szczególnie na zewnątrz. Ja oczywiście pracowałem, robiłem dużo różnych rzeczy, które chowałem do szuflady i one sobie gniją w tej szufladzie na razie, albo dojrzewają, zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Na dziś mam świetny skład live Zama Johnsona, perkusistę Siouxa, który ze Stanów przeprowadził się do Berlina. Grał w, nie wiem, czy kojarzysz taką nazwę, Iron Butterfly?
on grał w Iron Butterfly.
Tak, przez 2 lata z nimi grał. Zresztą The Roots potem samplowało Iron Butterfly, więc mam możliwość grania z takim pałkerem. Jest totalnym świrem, wariatem totalnym. Mam Stana Michalaka, genialnego kontrabasistę jazzowego. I mam Spiska jednego, producent, DJ, aktywista muzyczny, bardzo bliski mi człowiek, brat. I w takim kwartecie podbijamy wszystko, co się da podbić. Świetnie, to jest świetny moment u mnie w życiu muzycznym, bo dużo rzeczy już mam przerobionych, uświadomionych, ustawionych i jestem w takim miejscu czerpania wszystkiego, co jest gotowe na to, żeby to brać. No.
I z całą pewnością w momencie, kiedy gatunki, naklejki i klasyfikacje w ogóle nie mają znaczenia, bo to jest po prostu muzyka.
Oczywiście. I to jest piękne, bo spotykam się z odbiorem naprawdę tak różnych ludzi spotykam na swoich koncertach. Od 15-letnich młodych ludzi do 40-50-letnich ludzi, którzy przychodzą po koncercie i są oszołomieni, bo gdzieś mimo wszystko stereotypowo czasami myśleli o rapie, a tu doświadczają czegoś naprawdę wyjątkowego. I to pozwala im po pierwsze skontaktować się ze swoją wrażliwością, o dziwo, a po drugie bardziej zaakceptować i przybliżyć się też do rapu.
Zgodzisz się z tym, że teraz tak naprawdę to koncert już, a nie płyta jest tym głównym punktem stycznym z odbiorcą?
Zawsze był tak naprawdę. Wiesz, dla mnie w ogóle zawsze takim prawdziwym elementem weryfikacji, czy artysta jest dla mnie cool, czy nie jest cool, to był koncert. Bo od zawsze tak było, to nie jest zmiana tych czasów, że się produkowało. Dużo rzeczy się produkowało zawsze i to było przeprodukowane, wystrojone kiedyś też to było, albo śpiewane fraza po frazie. Więc koncert zawsze pokazywał mi, czy ktoś ma potencjał i czy rzeczywiście ten ogień, który widzę, czy słyszę w utworach, czy on się przekłada na to, co się dzieje live. A jak chodzi już o taki bezpośredni kontakt, no bycie wirtualnym artystą można oczywiście, ale jednak live i to zawsze działa. W live nie ma kłamstwa.
Live to jest live, tam jest prawda, tam jest energia.
I nie powinno być odgrywania płyty, powinno być coś zupełnie innego.
Oczywiście, to fajnie, jak są te elementy wiążące, identyfikujące rzeczy, które pojawiły się na płycie, ale tam dzieje się magia, tam dzieje się coś zupełnie innego.
Spotykamy się na Służewcu?
Oczywiście, z przyjemnością.
A masz w line-upie kogo chciałbyś zobaczyć?
O, słuchaj, mam.
Wiem, że słuchasz wszystkiego, dlatego pytanie.
Chciałbym zobaczyć, słuchaj, ze starszych rzeczy chciałbym Incubus zobaczyć na przykład. Chciałbym zobaczyć Chemical Brothers. Ostatnio, niedawno wyszedł singiel z Q-Tipem, kolejny już. Chciałbym zobaczyć Big Sean, chciałbym zobaczyć, jaką ma energię na żywo. Chciałbym zobaczyć, oczywiście chciałbym zobaczyć też Kari, chciałbym zobaczyć Wonky One, chciałbym zobaczyć z Polski jeszcze Kampów też w takim festiwalowym wydaniu. Chciałbym. Kto tam jeszcze był? Tak naprawdę patrzyłem na line-up i byłem zaskoczony, bo bardzo dużo takich rzeczy, których nie do końca kojarzę. Stąd mam też dużą otwartość, żeby. To jest chyba świetny moment, żeby właśnie w takim wydaniu festiwalowym poznać artystę. Więc jest tego dużo.
Widzimy się tam.
Do zobaczenia.
Widzimy się tam.